Moi drodzy, jak to Ania mówi, ludzie mają ładniejsze, ale u nas też bardzo ładne ogóreczki, uważam, w gruncie. Coś, Ania, może powiesz dwa słowa.
A co tu mówić? <laughs> Wzrosną sobie zrobiłam w pozycji horyzontalnej do góry. Nie będą się brudzić, będą bardziej doświetlone. Będzie łatwiej zbierać. W tamtym roku się sprawdziło. W tym roku powtarzam. Pewnie już tak będzie zawsze.
No, czyli tak jak patrzę, <clears throat> tak jak w pozycji mówisz horyzontalnej, tak jak u ludzi w większości patrzę na działkach, tak są specjalnie robione takie podpory, a u nas po prostu siateczka.
Coraz więcej osób tak. Siateczka, a tam to sznurki i też super, nawet tam.
Czy tu się coś zawiązuje? Jeszcze Ania powiedz żeńskie, męskie, pokaż też żeński kwiatek, tutaj chyba tak żeński.
Nie, tak, to jest żeński, bo już ma zalążek ogóreczka, ale wiecie, to wcale nie znaczy, że to będzie ogórek.
No, tak,
Jeżeli nie zostanie zapylony przez męski, no to ten zawiązek odpadnie. Choć pokażemy męski.
tak, tak jak w życiu. No właśnie, moi drodzy, szybciutko Ania, bo słońce świeci, upał jest.
Tam kwitnie. Weź tutaj.
Idziemy tutaj.
O, tutaj jest męski. Widzicie, nie ma zalążka ogóreczka.
A tutaj męski, tak, sam.
Może, bo ja nawet czasami sama zapylam, jak mam czas i ochotę, to po prostu ten męski odrywam i smyram ten żeński.
Tak, nie wiem, czy tu coś było widać, bo słońce strasznie jest dzisiaj podstępne, ale chcieliśmy wam pokazać. Powiem wam tak, no siateczki są fajne, ale troszkę z nimi jest zabawy, więc jednak Ania sugeruje, że sznurki są bardziej jednak lepsze, to raz, a dwa po prostu, no po prostu robicie jeden sznurek pod jeden ogórek i jest sprawa załatwiona. Natomiast siatka może wam się poplątać, ale jak macie siatkę, to oczywiście możecie założyć siatką. Zobaczcie, jak Ania ładnie tu wyściółkowała, taki troszkę zagon wzniesiony, ale od razu wam powiem, że ma to jedną wadę, że ta woda po prostu spływa, więc Ania już mi powiedziała, że po sezonie, po zbiorze ogórków muszę tutaj po prostu dać po dwie, po trzy deseczki, zrobić taką po prostu grządkę podwyższaną, nie po prostu, nie po kosztach, tylko po prostu zrobić to solidnie. Także ogóreczki się pną, zobaczcie, i będziemy, myślę, za kilka dobrych dni będziemy je jeść. 2 tygodnie, myślę, na pewno już powinny być. Kiedy, Ania, pierwsze ogórki? 2 tygodnie. Także piszcie, jak u was ogóreczki w gruncie, czy się udają, czy jakieś choroby ich się nie mają, czy macie jakieś problemy, może to napiszemy wam w komentarzach, co robić. Także to tyle, moi drodzy, cześć.